Więc chcę zadbać o siebie.
Nie, babcia!
Najwyżej zrobię sobie super fryzurę. Czeka nas długi dzień, więc bardzo dobrze waszą współpracę.
Nie, babcia! Nie, wypieprzaj!
Mówię do ciebie, Peg. Tak?
Pa!
Nowy młyn. Proszę odchylić głowę. No i wtedy powiedziałam jej, Ashley, nie możesz w moim domu kręcić ze znajomymi filmików o koktajlach awokadowych i ciapciać na moją nową kanapę.
Cześć! Stein.
Jej kości, córeczko, twoja mamuśka nie zamierza tego sprzątać. Za darmo. Miała kiedyś pani takie problemy? Właściwie chwileczkę, nie podnosimy jeszcze głowy. Istne szaleństwo, prawda?
Nie!
Jeśli Szatania straci licencję fryzjerską, będzie musiała wrócić do szkoły i nie będzie mogła robić już fryzur i zrobi się niezłe zamieszanie.
Teraz został ten gej.
Dobrze myślę? Mogę coś porysować?
Wiesz co, normalnie bym się zgodził, bo jesteś bardzo dokładna. Zostawiłbym ci na przykład niebo, ale dzisiaj niestety nie.
No super. No chodź, kurde.
To szczegółowa wersja mojej mapy i musi być absolutnie idealna.
Ała, umarłem.
Chciałbym coś porobić.
Ty, kur...
Mama mówiła, żeby wziąć coś ze sobą, bo to potrwa długo. Ja spakowałem mapę, a ty lalkę, którą sobie wziąłeś do korytarza.
Eee, co się tu takiego stało?
Więc gratuluję wyboru.
Czy ja w ogóle zostałem wywalony?
Nudzi mi się. Zaraz.
Z babciulki?
Super!
Tu pewnie tutaj było.
A ona...
Fajnie.
Uuu, dobra.
Hej, wylądowałam na planecie ufolutków.
Tutaj umarłem niestety.
Jakie gęste powietrze.
Nie. Ja tu na dole umarłem.
Jesteś moją mamą? Mów głośniej, bo nic nie słyszę. Już wcale nie pamiętam twojej twarzy. Swojej też nie pamiętam. Nie pamiętam twoich...
Czy mnie nie widział? Nie, dziadek! Nie, nie wypieprzaj.
Poznałem zakątki, kanały, zegarnik fioletowy tłuszczu, wysypicho.
O, rety, dlaczego ja nie mam takich pojemnych spodni?
Przepust na rzece. Jak myślicie, co to znaczy?
No i super, umarłem.
Zostaw mnie i moich przyjaciół! My tylko chcemy wrócić do domu!
Do domu. Nie wracajcie tutaj.
Czy mnie za...
Jessica?
Urosły mi ufolutkowe skrzydła!
Jessica! Jessica, wracaj tu!
Nie, dziadek! Nie, wypieprzaj!
Moja mapa jest bezużyteczna. Jesteśmy za daleko od domu. O, Jess, gdzie przypadłaś?
Pa! Bo są moje obrazy z mamusią.
Jessica! Jessica!
Co to ma znaczyć?
Eee,
Co się tam u ciebie dzieje? Jakiś koleś mnie klepnął i trochę wystraszył. Hej, straszenie
Strażnika to ciężkie przestępstwo. Poproszę o twoje nazwisko i numer.
Bo, czekaj, myślę, że on nie chciał mi zrobić nic złego.
Ty nie myślisz jasno, jesteś zbyt przerażony.
On chyba potrzebuje pomocy.
Hej.
Potrzebujesz pomocy, młody?
Tak, szukam mojej siostry.
Cześć!
Taka mała, włosy do góry, zapuszczała, żeby zrobić sobie fryzurę u szefa, z którą współpracowałem i teraz przepadła na zawsze.
Prawie nie wlazłem tutaj.
Aha, aha, jasne.
No nie opiekuj się ze mną, no chcę spadać.
Pomożemy ci znaleźć twoją siostrę.
Z twojego domu.
Jestem Raj, a to jest Sean i jesteśmy strażnikami wiciokrzewu!
Dobra.
Eee...
Tak, wiem, że jesteśmy super. Szczęście, że nas spotkałeś. Nad tym potokiem szwędają się naprawdę podejrzane typki. Ale my raz, dwa wyciągniemy cię z kłopotów. Pomożemy ci, bo my tutaj wszyscy się przyjaźnimy!
Spokojnie, młody, jesteśmy super tropicielami i znamy każdy zakątek tego lasu. Mamy tu wszędzie potrzebne informacje.
Boję się go, boję się go.
Liczę, że zabezpieczony jakby zmieniła się w...
On mnie opiekuje mnie. On mnie tutaj opiekuje.
Jak widzisz, las nie straszy się od zaginięcia. Nie minęło czterdzieści osiem godzin, więc może wcale nie zmieniła się.
No idź, kurde.
Spokojnie, ptaków, musimy ją znaleźć.
Masz, masz, masz.
Chwilę.
To cześć malutku, ciu, ciu, ciu.
Gdzie?
Cześć malutki, cześć.
Właśnie poszła.
O wow, jak mnie walnął.
Nie ruszajcie się, to miejsce przestępstwa. Czy twoja siostra lubi żabki?
Cześć malutki, cześć. O Jezu, jak mnie...
O, zmieniła się ptaka i tylko mi zostało.
No cześć.
Bez paniki! Nikt nie zmieni się w ptaka na naszej warcie.
Czy on, czy on się boi?
Poszła tędy!
A wiesz, że nie mogę na ciebie patrzeć? Bo to jest... Bo z tej się...
Jessica, gdzie jesteś? Wow. Co to za miejsce?
Oto pradawna siedziba zakonu Wiciokrzewu.
Nie? Widziałem go. Widziałem go.
Była nią bardzo dawno temu. Teraz wszyscy przenieśli się do dużego liceum.
Nie, babcia! Nie, nie, wypieprzaj.
Okej, przeszliśmy jakieś cztery podwórka na zachód.
No chodź, kurde.
Wiesz?
E, robię mapę, żeby potem wrócić do salonu.
A co jest po drugiej stronie?
Hmm.
O, mapa szczegółowa.
Babcia?
O, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem.
Ale chwila, moment.
O Boże.
Co to są za miejsca? Trujący bluszcz? Jakaś górka na pagórkach? Jakieś wysypisko?
To miejsca nad potokiem, w których się bawimy.
Hehe. I trzy, dwa, jeden.
O, przepraszamy na moment.
Słuchaj, ten dzieciak jest z innej okolicy.
Nie. O kurde.
No wiem, chyba z drugiej strony przepustu.
Tylko pomyśl, o, to zobaczy.
Ty, ty, jacuzzi. Nie dobry. Ty.
Możliwe. Hej, młody, znamy kogoś, kto bardzo chętnie by rzucił na to okiem. Jak znajdziemy twoją siostrę, możemy to pokazać naszemu przyjacielowi.
E, tak, jasne.
Nie ten, nie ten klucz. A chwila. Mm. O kur... Nie, bab, nie, dziadek! Nie, wypieprzaj.
Siostrzyczko, tak się bałam, że nigdy cię już nie znajdę. Jak wrócimy do domu, to masz szlaban na zabawę. Jestem na ciebie zły. Dobrze, że nic ci się nie stało. Jesteś już bezpieczna, więc mogę się złościć.
Wszystko w porządku. Badałam zwyczaje ufolutków, wiesz? Ale te dziuple są jakieś ciaśniejsze niż u nas.
Ała.
Albo
Hehe. Jeszcze nie ma bla.
Słodziaczka.
No co wy robicie? Kto to jest?
Prawnicy widok wyciągali większe nikogo jeszcze nie uszkodzili.
Babcia, babcia, czy to twój koleś? Czy twój dziadek, czy twój kujon?
Dzieciak Robson.
Tak, że, także wam się film spodobał. Dziękuję za oglądanie. Jeśli bardzo chcecie, jeśli chcecie jeszcze raz w greni w Minecraft, to do zobaczenia. Będzie śmieszne.
Dobra, cukiereczku, wyciągniemy cię.
Uuu, na razie.